Telewizji mówili, że świat jest zadłużony na czterdzieści bilionów dolarów.
U kogo, kurwa? U Jowisza?
Ile pan wypił?
Do momentu, aż pielęgniarki zaczęły tańczyć makarenę.
Ale my tu nie mamy pielęgniarek.
No to nie wiem, kto mi kroplówkę wymieniał na wódkę.
Daj polizać.
Nie chce mi się majtek ściągać.
Moja droga, żeby coś osiągnąć, musisz zacząć coś robić.
Idziemy do innej wróżki. Mamo, ten niewdzięcznik, mój mąż, znowu nie chce jeść ziemniaków.
Powiedz mu, jak się nastarałaś, kiedy je gotowałaś.
To je trzeba ugotować?
Mąż skłonił mnie wczoraj do seksu podstępem.
Na czym polegał podstęp?
Powiedział, że będzie fajnie.
Kochanie, chciałbym, żebyśmy byli jak w bajce.
Naprawdę?
Tak, ty śpisz przez sto lat, a ja mam święty spokój.
Mamo, pić!
Niech pani kupi dziecku arbuza, to się napije i naje.
Niech pan sobie zwali konia nogami, to sobie pan porucha i potańczy.
Co ci dali, jak szłaś na emeryturę?
A chuja mi dali.
No patrz, a ja głupia, pieniądze wzięłam.
Gdzie pani ma kask?
Niech pan się nie martwi. Zaawansowana skleroza. Głowa już dawno nie pracuje.
Córko, mów prawdę, ile razy w tym tygodniu grzeszyłaś?
Z księdzem czy ogólnie?
Pani piła?
Nie, ale jak pan postawi, to się naprawię.
Mam dla pani dwie wiadomości, dobrą i złą.
Najpierw złą.
Ma pani raka.
A dobrą?
Nie muszę pani już leczyć z hemoroidów.
Babciu, czy wie pani, że przeszła pani na czerwonym świetle?
Synku, ja mam osiemdziesiąt lat. Jakbym miała czekać na zielone, to bym do nieba nie doszła, tylko do piekła.
Poproszę napis Game Over na pośladku, żeby dziadek wiedział, że już koniec z analnymi igraszkami.
Na pośladku?
A co, boisz się wyzwania?
Dziadku, nie gap się tak na tą panią, to niegrzeczne.
Cicho bądź, dziecko, ja tylko patrzę, czy jeszcze mi mój drugi mózg działa.
I co, działa?
Działa, kurwa, działa.
Udało mi się usunąć tłustą plamę z sofy.
Jak to zrobiłaś?
Rozwiodłam się.
Doktorze, z powodu seksu bolą mnie pośladki.
Jaką pozycję pani stosuje?
Czekam na siedząco. Kochana sąsiadko, mogłabyś wskoczyć w bikini? Chciałabym, żeby mąż skosił trawnik, a żadne moje prośby i groźby nie przynoszą efektów.
Czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem pisarzem.
O, super. A co piszesz?
Pierdoły na Facebooku. <laughs> Wiesz, co mówi kobieta, gdy zobaczy dużego penisa? Nie. A ja tak.
Ma pan już dziewięćdziesiąt siedem lat. Jaki jest pański sekret?
Raz obciągnąłem nieznajomemu za zegarek.
Chodziło mi o sekret pańskiej długowieczności.
A, jem dużo warzyw i owoców.
Chciałabym trochę uatrakcyjnić nasze życie seksualne.
Tak? A jak?
Wyobraź sobie, że jestem dziewczyną z agencji.
Okej. A można obejrzeć koleżanki? Ania, pójdziesz ze mną do łóżka za stówę?
Nie ma mowy.
No proszę cię, pilnie kasy potrzebuję.